Cześć, ja jestem Trisza i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj będzie film typowo pogadankowy, więc koniecznie zrób sobie kawę albo herbatę, nalej sobie wody, wina, co wolisz i zapraszam Cię do dalszego oglądania. Chciałabym opowiedzieć o tym, jakie mam plany, cele, na pewno nie postanowienia, to na pewno nie, na aktualny rok. Nowy rok, nowa ja! I o tym, co udało mi się już zrobić w tym roku, no bo mamy już połowę stycznia, więc <laughs> 2 tygodnie za mną. W tym roku przede wszystkim chciałabym bardzo mocno zadbać o siebie i wewnętrznie, i zewnętrznie. A żeby zadbać o siebie na zewnątrz, trzeba jednak zacząć od wewnątrz. <laughs> W tym roku przede wszystkim chciałabym zadbać o swoje żywienie, bo niestety, ale jesteśmy tym, co jemy. Jeżeli jemy ciągle świństwa, to niestety, ale to wychodzi i widać to we wszystkim. W kolorze skóry, w podkrążonych oczach, we wzdętym brzuchu. No niestety. Ja jeszcze jestem tą osobą, u której żywienie wpływa niesamowicie na humor i na samopoczucie. W dużym stopniu, ale nie całkowitym, chcę ograniczyć spożywanie glutenu, bo niestety, ale jestem na niego uczulona i później mam bardzo nieprzyjemne problemy gastryczne, z którymi nie chcę żyć. Chcę się po prostu ich pozbyć ze swojego życia. Przez to, że przez ostatnie 10 miesięcy totalnie zamknęłam się w domu, uznałam, że muszę zacząć wychodzić do ludzi i zaczęłam w tym celu wykonywać już małe kroki. A mianowicie zapisałam się do kosmetyczki i zrobiłam sobie rzęsy. Ja wiem, pomyślicie teraz, głupia laska myśli, że kosmetyczka i rzęsy zmienią jej życie. Trochę tak jest, bo uwierzcie, że dla mnie to był ogromny wyczyn. Wyjście z domu, położenie się na fotelu kosmetycznym i zrobienie coś dla siebie. Uczucie nie do opisania. I tutaj mamy małe połączenie zadbania o siebie i wewnątrz, i na zewnątrz. Jeżeli jeszcze jesteśmy w aspektach wyglądu, chciałabym powiedzieć, że w tym roku planuję zrobić kolejne tatuaże. A mianowicie, na mojej lewej ręce najprawdopodobniej polecę dalej z rękawem, a na prawym przedramieniu najprawdopodobniej wspólnie z moim ukochanym mężem zrobimy sobie wspólny tatuaż i będzie to Patronus z Harry'ego Pottera. Tak swoją drogą jesteśmy totalnymi fanami Harry'ego Pottera, więc nie wyobrażam sobie nie mieć jakiegoś tatuażu z motywem Harry'ego Pottera na swoim ciele. Teraz czas na sekcję lekko podróżniczą. Równo 11 miesięcy temu, 15 lutego 2020 roku wyszłam za mąż. Równe 3 tygodnie po naszym ślubie okazało się, że cały świat nagle jest zamknięty, więc nie udało nam się kompletnie wyjechać na podróż poślubną i w tym roku chcielibyśmy to nadrobić. Jeszcze nie znam kierunku, nie wiem jeszcze gdzie polecimy ani kiedy, ale wiem, że na pewno w tym roku będzie wyjazd pod tytułem Podróż poślubna. Również ostatni raz równy rok temu byłam na Ukrainie. Co nie ukrywam, dla mnie jest dosyć dziwne, bo wyjeżdżamy tam kilka razy do roku. I jeżeli tylko się uda, to na pewno jednym z naszych kierunków podróży będzie właśnie Ukraina. Mówiąc o Ukrainie, mam na myśli Lwów i Odessę. We Lwowie mój mąż ma rodzinę, a Odessę po prostu chcielibyśmy zwiedzić, bo to jest nasze marzenie. Bardzo bym tak naprawdę też w tym roku chciała polecieć na wakacje z moimi rodzicami, bo wiecie, taki tygodniowy wyjazd to jest jedyny czas w roku, kiedy tak naprawdę możemy sobie na spokojnie usiąść, porozmawiać i po prostu pobyć razem, nie zważając na tą całą gonitwę, którą mamy na co dzień. Z celów podróży, które są bardziej do osiągnięcia na dany moment, jest wyjazd na Mazury, który Będzie już najbliższy weekend. <laughs> Na wiosnę tego roku bardzo chciałabym pojechać w końcu do Wrocławia, bo planuję odwiedzić mojego kuzyna i jego cudowną narzeczoną już od kilku lat, ale niestety mi nie wychodzi. Przy tym wszystkim warto jednak jeszcze podkreślić aspekt samorealizacji i samorozwoju i inwestycji w aktualnym roku. Jeżeli chodzi o inwestycje, uznaliśmy, że w tym roku po prostu musimy kupić już drugi samochód. Wiecie, dwie osoby dorosłe, jeden samochód, ciężko. Będziemy również w tym roku robić metamorfozę naszego tarasu, bo w poprzednim roku udało nam się w końcu go ogrodzić i teraz będzie tylko trzeba go ładnie zagospodarować. Bardzo chciałabym wrócić do mojej nauki języka rosyjskiego, bo nie powiem, ale w naszej rodzinie język rosyjski jest naprawdę bardzo ważny. I w momencie, kiedy mam taką możliwość, nie chcę tego zaniedbać. Zeszły rok bardzo mocno pokazał nam, że jeżeli chcemy, to możemy. I w tym roku chciałabym poświęcić bardzo dużo czasu na rozwijanie firmy i kto wie, może otworzyć jeszcze coś nowego. Bardzo dużo czasu również chcę poświęcić na rozwijanie mojego kanału, bo nie powiem, ale bardzo spodobało mi się nagrywanie na YouTube. Wiecie, w tym roku chciałabym znowu wrócić do aktywności fizycznej. Coś więcej niż tylko spacer z psami. Taką moją totalną zajawką była siłownia, ale siłą rzeczy no nie mam teraz jak tam pójść. Więc w tym roku po prostu muszę znaleźć jakąś nową zajawkę, która zainspiruje mnie na tyle, że będę ją wykonywać dosyć regularnie. Jednym z takich celów, które chciałabym w tym roku jeszcze zrealizować, jest przekraczanie swoich barier. Wiecie, wyjście ze strefy komfortu, typu skok na bungee, jak masz lęk wysokości i inne rzeczy. Nie, no na bungee skakać nie będę. Aż taka ekstremalna i przełomowa to ja nie jestem. Chociaż tak naprawdę totalnie mam wrażenie, że wszystko, co zrobię w tym roku, będzie dla mnie niesamowicie ekstremalne i przełomowe, bo w końcu wyjdę z domu. Ale wiecie, co jest pewne? Bez względu na wszystko, na to, co przyniesie nam aktualny rok, będę czerpać z życia najwięcej, ile się da. Nieważne, czy z mojej listy zrealizuję jeden cel, czy 10. Najważniejsze jest to, żebym znowu wróciła do życia i po prostu była uśmiechnięta. I z taką myślą was zostawiam. Ja już w tym tygodniu idę do fryzjera, więc w końcu będę miała prostą grzywkę. <laughs> Ładuję baterię, organizuję różne rzeczy i już w piątek z samego rana wyjeżdżamy na Mazury. Więc na pewno z tego wyjazdu pojawi się film. A jeżeli dzisiejszy materiał Ci się podobał, to koniecznie zostaw lajka, daj subskrypcję i włącz powiadomienie, by być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki, że byłeś ze mną. No to cześć!